Yo. A. Hot sixteen Challenge. Jak mam robić tą szesnastkę, to weź polej Mike wodą, bo będzie za gorąco w chuj, daję ci słowo. Piątki ziomom, tylko tym prawdziwym. Dawać wokal nabity kalisz, nabiera siły. Tliły się tu nieraz szkła, bledki filis. Nie zgrywam kozaka, jestem zbyt życzliwy. Bez lipy daję pancze, leszczy zamiatam pod dywan. Problemów unikam, styl spokojnego życia. Bujam na bitach, poznała to ulica. Zamiast pięści ściskać wolę, dzień każdy chwytać. Nie dygać o wypłaty czy hajs na komornika. Robić to z sercem, duszy czyste wnętrze. Być ogarniętym, a nie ciągle na oriencie. Gdzie mnie nie ma, tam nie węszę, ambicje mam większe. Nie zazdroszczę tym, co za nic mają pęgę. Sam zdobędę więcej, możesz patrzeć mi na ręce. Uh. Yo, chciałbym nominować mojego ziomeczka Ampera, mojego ziomeczka Dzikiego i mojego ziomeczka Sławka. Pozdrówki, Ema.